Witamy w kolejnym odcinku Sofy Sportowej, kolejnym praktycznym, prosto z kortu. Wiemy, że ta seria Wam się bardzo, bardzo spodobała. Dwa odcinki już na naszym kanale są, także powstaje właśnie trzeci, na pewno nie ostatni. Wychodzimy Wam trochę naprzeciw, ponieważ część z Was, która gra też w tenisa, mówiła, że w drugim odcinku dość skomplikowane rzeczy były, więc ja tu daję w cudzysłów, dzisiaj robimy rzeczy prostsze, pokażemy Wam, jeśli chodzi o technikę, trochę prostsze rzeczy. A dlaczego dałam to w cudzysłów? Bo w tenisie nic nie jest proste, ale wychodzimy Wam naprzeciw. Co to dokładnie, Michał, będzie?
Dokładnie tak. Dziś przede wszystkim podstawy techniczne zarówno forehandu, jak i woleja. Oczywiście segment dotyczący Igi Świątek, tego nie może zabraknąć. Korzystamy z tej pięknej aury. Dziękujemy Wam bardzo za odbiór ostatnich odcinków. Motywujecie nas do kolejnej pracy i to nam się bardzo, ale to bardzo podoba. Dlatego również sugestie w komentarzach są dla nas bardzo ważne i jeśli macie jakieś, to oczywiście polecamy Wam, aby tutaj zostawić komentarz oraz oczywiście subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie, a w większości wciąż tego nie robicie.
I jak widzicie, jesteśmy od stóp do głów dosłownie ubrani w markę ON. Zaczynając od butów, które myślę, że są najistotniejszą częścią garderoby tenisowej, bo przede wszystkim liczy się to, jak ten but się zachowuje w trakcie gry i to będziemy dzisiaj testować na pewno w trakcie tego odcinka, jak i na koniec o tym powiemy, czy warto, czy nie warto, a to przy okazji współpracy ze Strefą Tenisa, także bardzo gorąco zachęcamy do zajrzenia na ich stronę internetową, aby znaleźć właśnie tę najnowszą kolekcję odzieży oraz butów tenisowych właśnie. W drugim odcinku mówiliśmy Wam, że za każdym razem będzie segment związany z Igą Świątek, jakimś elementem, który Iga robi wybitnie, bądź też można się do czegoś w cudzysłowie przyczepić. Natomiast zaczniemy od prostszej rzeczy, czyli od forehandu. Było o chwytach, było o rodzajach chwytów western, semi-western, kontynentalny. Natomiast dzisiaj bardziej skoncentrujemy się na tym, jak się do forehandu ustawia i w ogóle tak trochę o forehandzie.
Dokładnie. Na zamachu, na odprowadzeniu rakiety do piłki. Porozmawiamy sobie też o różnych typach forehandu, ponieważ dobrze widzicie, że żaden z zawodników nie ma identycznego zamachu. Czy ten większy zamach, czy ten mniejszy, co się bardziej opłaca, co jest lepsze, jeśli chodzi o taką płynność, kiedy zaczynacie w ogóle grać w tenisa. Zaraz sobie tutaj to wszystko wytłumaczymy. Tenis jest coraz bardziej fizycznym sportem. Zawodnicy mają, co prawda, pomimo tego, że nawierzchnie są wolniejsze, to mimo wszystko nie mają zbyt dużo czasu na odpowiedź, jeśli chodzi o to, jaką piłkę zagrywa rywal. Dlatego pierwszą rzeczą, na której chciałbym się bardzo skupić, to jest zamach. Aby nie robić zbyt dużego zamachu. To jest mit, że im większy jest zamach, tym większą siłę mamy, aby zagrać dane uderzenie. Tutaj akurat mówię oczywiście o forehandzie.
Różni trenerzy różnie uczą, natomiast też koncentrując się na tym, co jest w zawodowym turze, są zawodniczki, które robią takie dość obszerne koło, a mi też na myśl przychodzi, jeśli chodzi o taki krótszy zamach, na przykład Serena Williams, która zazwyczaj po prostu tak od razu brała rakietę do tyłu, żeby być już gotową.
Przede wszystkim najważniejsze przy forehandzie to jest to, Aby ustawić się na czas do piłki, także nogi są oczywiście kluczowe oraz żeby mieć punkt uderzenia przed sobą. To, co się dzieje tutaj, to jest tylko i wyłącznie przygotowanie do uderzenia, natomiast to przygotowanie jest kluczowe i ono jest tak naprawdę rozgrywane przez zawodników na bardzo, ale to bardzo różne sposoby. Na przykład Arina Sabalenka, która odprowadza rakietę od razu w ten sposób, tak aby tutaj ta rotacja nadgarstka, która jest najważniejsza, kiedy gramy od dołu, była już przygotowana w tej pierwszej fazie do tego ruchu nadgarstkiem, czyli od góry do dołu, od góry do dołu. Najważniejsze jest to, aby główka rakiety, kiedy zagrywamy piłkę bazową, tutaj nie mówimy o atakach, tylko bazową piłkę, przy której nie podejmujemy ryzyka, kiedy chcemy dodać rotacji do piłki, aby główka rakiety znalazła się pod piłką, aby odkręcać tą rakietę. I tu jest najważniejszy luz w nadgarstku. Także przede wszystkim chcemy przed sobą zagrać oraz mieć luźny nadgarstek, aby ta piłka swobodnie nas poprowadziła do przodu.
Jeśli chodzi o zamach, to on wcale nie musi być taki obszerny. Po pierwsze, że czym większy zamach, to też później tracimy czas i często możemy być po prostu spóźnieni, ale najważniejsze jest to, żeby już z tym zamachem pracować na nogach i po prostu przygotowywać się do uderzenia, czyli odprowadzamy rakietę i już z tym zamachem pracujemy nisko na nogach.
Dokładnie. Pamiętamy przede wszystkim o tym, aby tutaj prawa ręka nie działała sama. Odprowadzamy lewą rękę tak, aby tutaj mimo wszystko stabilizować się i obracać ten lewy bark, ponieważ kiedy zostawimy samą sobie prawą rękę, tutaj nie kontrolujemy tak naprawdę jej zbyt dobrze, a po drugie zbyt szybko się otwieramy i nie mamy tak dobrej stabilizacji, więc lewa ręka wciąż jest bardzo czynna. Pamiętajcie przede wszystkim o lewej ręce, która musi pokazywać na piłkę, później ona zamienia się z rakietą, także tutaj mamy transfer z lewej ręki na prawą i zobaczcie przede wszystkim, co robi Agata, nie wstaje za szybko. Kolejny bardzo częsty błąd, o którym mówią trenerzy, często się pisze też w książkach, żeby tutaj ten forehand wyglądał tak, że mamy najpierw niską pozycję, a potem tak jakbyśmy grali w golfa, podnosili swoją sylwetkę. Wtedy tracimy kontrolę nad uderzeniem. Kiedy się podnosimy w czasie uderzenia, piłka tak naprawdę już jesteśmy tylko i wyłącznie pasażerem tego zagrania, a my mamy być pilotem, my mamy do samego końca kontrolować to, co się dzieje z naszym uderzeniem, dlatego staramy się oczywiście pokazywać, tak jak przed chwilą mówiłem, lewą ręką na piłkę i przechodzić pochylonym do przodu. Te barki, o których mówiłem też przy returnie w ostatnim odcinku, są bardzo, ale to bardzo ważne.
I zobaczcie, Michał jest nisko na nogach i nie wstaje z tych nóg. Nisko przechodzi, biodro wchodzi, zamach oczywiście, lewa ręka tak samo pokazuje, natomiast nie wstaje. O, nisko kolana i zostaje w tych kolanach. Nisko i zostaje. I to daje po prostu możliwość tego, że już od razu może do następnego uderzenia z niskiej pozycji jest cały czas gotowy.
Dobra?
I tych uderzeń można Te uderzenia można mnożyć i mnożyć, a w momencie, kiedy też stajemy i patrzymy za tą piłką, to tak jak Michał powiedział, po prostu tracimy te cenne sekundy, a poza tym tracimy też kontrolę nad piłką.
Tak, i timing, i kontrolę. Dokładnie tak. Także tutaj pokazaliśmy taki sobie klasyczny forehand, oczywiste, płynne takie odprowadzenie, które tak naprawdę jest takim najbardziej powszechnym i znanym w tenisie. Natomiast ostatnio mamy też trochę takie trendy tenisowe, w których ten zamach jest trochę bardziej przekręcony od samego początku. Ma on mieć na celu to, aby nadgarstek już od razu był przygotowany. Przekręcamy nadgarstek tak naprawdę. Mamy, zobaczcie, tutaj w takim położeniu rakietę do ziemi, tak aby nadgarstek, widzimy, już był zaangażowany od razu w zamach, żeby nie trzeba było robić dodatkowej pracy tutaj, tylko tak naprawdę sobie odejmujemy trochę pracy i nadgarstek jest od razu przygotowany do tego, aby iść do dołu.
I tak jakby trochę ta ręka idzie z łokcia, tak?
Tak, jest mimo wszystko trochę.
Odrobinkę, tak.
Widzimy Sabalenka, na przykład Nick Kyrgios, to są takie najprostsze przykłady tego, powiedzmy, bardziej nowoczesnego forehandu, trochę mniej tej klasycznej techniki i teraz Wam spróbuję pokazać kilka takich zagrań.
I od razu też widać, że ta piłka ma dużo więcej rotacji. Kiedy Michał też, zwróćcie uwagę, że dalej w nogach jest niziutko, nie schodzi, ale ta piłka od razu automatycznie dostaje dużo więcej rotacji.
Pamiętajcie, że w tenisie przede wszystkim wszystko bierze się z luzu. Oczywiście core, nogi muszą być stabilne, tak aby była ta bazowa pozycja, natomiast ręka wcale się tutaj z niczym nie siłujemy.
Tak.
Tu ma być luz, tu ma być prędkość bez zbytniego napinania się.
Tak, tak jakby z bata ma tak naprawdę trochę iść, tak jakbyście chcieli batem, ja oczywiście tu przesadzam, bo to musi być piękna technika, natomiast po prostu ta ręka musi być bardzo, bardzo luźna i często też pytacie zresztą w komentarzach, nawet tak trochę niektórzy czasem prześmiewczo piszą, o co chodzi z tym takim głośnym jęczeniem, czyli w momencie, kiedy głównie zawodniczki uderzają, jest ale u facetów też bardzo często można to usłyszeć, a to właśnie o to chodzi, że w momencie, kiedy wydychamy powietrze i uderzamy piłkę, mamy największy luz tak naprawdę, a dużo kobiet ma na przykład problem ze skoordynowaniem wydechu i w tym samym momencie uderzenia, więc też jest taka nawet drobna podpowiedź, to jest często przez trenerów stosowana, że to jęknij sobie głośniej i to powoduje po prostu to, że wtedy łatwiej jest zagrać na wydechu. Teraz obiecany segment Igi Świątek, który jest i będzie w każdym odcinku. Dzisiaj forehand, forehand na dobiegu, a właściwie slice na dobiegu.
Dokładnie. Dlaczego Iga Świątek, może dlaczego to jest złe słowo, ale uważamy, że przy swoim chwycie, przy swoich predyspozycjach warto by było, żeby Iga Świątek przy forehandzie z dobiegu, kiedy jest już spóźniona, spróbowała mimo wszystko częściej zagrywać slice'em, a nie w ten sposób z tego swojego westernowego chwytu na spóźnieniu starać się ratować w ten sposób. Tak naprawdę, gdybym był przeciwnikiem Igi Świątek, to starałbym się doprowadzić na korcie do takiej sytuacji, aby najpierw zagrać jej w backhand, Kiedy Iga odgrywa, jest w małym niedoczasie, od razu próbować grać jej w drugą stronę, do słabszej strony, którą jest forehand i z której bardzo często ma Iga problemy, kiedy jest spóźniona. I zdarza się bardzo często, że Iga wciąż z tej pozycji stara się zagrać wysoką piłkę lub przebić po prostu piłkę na drugą stronę, jakby chciała mimo wszystko, pomimo tej trudnej pozycji, grać dalej na swoich warunkach. Mimo wszystko tutaj warto trochę pomyśleć o tym, aby uprzykrzyć życie rywalce, a nie mimo wszystko grać po swojemu. Dlatego taki slice do biegu uważam, że byłby bardzo, bardzo dobrym elementem, który Iga Świątek mogłaby dodać do swojego tenisa. Po pierwsze, kobiety nie do końca lubią odgrywać slice'y. To nie jest coś, do czego są przyzwyczajone. Po drugie, kiedy zagrywamy slice'em, dostajemy trochę więcej czasu. Piłka ze slice'a leci wolniej, dlatego Iga miałaby czas wtedy wrócić do pozycji neutralnej. Oczywiście wciąż minimalnie defensywnej, ponieważ byłaby zależna od swojej rywalki, ale mimo wszystko dałaby sobie minimalnie więcej czasu na to, aby wrócić do środka i mimo wszystko starać się jeszcze w tej wymianie przejść później do ofensywy.
Tak jak Michał mówił, wiele kobiet nie lubi odgrywać slice'a, ponieważ jest to piłka, która ma inną rotację i jest niższa, a też przez to, że wiele kobiet gra po prostu płasko, to dużą trudność im sprawia to, żeby tę piłkę odkręcić, bo trzeba zejść jeszcze niżej na nogach, użyć więcej nadgarstka i po prostu tę piłkę odkręcić. I tak jak Michał wspomniał, co za chwilę Wam pokażemy, mogłoby to nie tylko pomóc samej Idze, ale po prostu też uprzykrzyć życie rywalkom.
Zwracam przede wszystkim na to uwagę w kobiecym tenisie, że nie ma zbyt wiele zawodniczek, które lubią bardzo często chodzić do siatki, dlatego w męskim tenisie często jest tak, choć oczywiście zawodnicy bronią się w ten sposób, ale jest to trochę bardziej skazane, że tak powiem, na porażkę, ponieważ zawodnicy męscy bardzo lubią wejść w drugie tempo do siatki i wtedy takiego slice'a łatwo jest dosyć skończyć, natomiast u kobiet myślę, że Iga dostałaby dużo więcej czasu i mogłaby sobie dać, że tak powiem, drugie życie w tej wymianie.
I dobiega Michał do backhandu, to co mówił, że przeciwniczki mogłyby Idze grać i dobiega tutaj forehand slice, tak naprawdę w obronie, dobiega, dobiega, ledwo sięga piłkę, ale zobaczcie, ta piłka po prostu od razu inną rotację ma i o,
Taki squashowy trochę zagranie, natomiast na pewno bardzo skuteczne. A także w ten sposób mogłoby to wyglądać i myślę, że to byłaby bardzo wartość dodana dla Igi, natomiast pokażemy sobie, jak to wygląda na ten moment.
jest dobieg do backhandu i ledwo, ledwo,
Oj, co za ciężko. <laughs>
jeszcze raz,
Trochę dłuższa może być.
jest dobieg do backhandu i ledwo, ledwo sięga Iga piłkę, o, i nie ma kontroli.
I zobaczcie stąd, zobaczcie, jak stąd zagrać ma Iga skutecznie. Jeśli gra stąd, jeśli gra top spina, on nie ma żadnej wartości, jest od razu dalej spychana do defensywy. Jeszcze raz.
I dobiega do forehandu. I zobaczcie też z automatu jeszcze swoją drogą, Michał, dobiegnij jeszcze raz i zostań w tej pozycji. I zobaczcie, i od razu jest też automatycznie, bo się traci po prostu równowagę w tym momencie.
Tak.
A kiedy dobiegałaby do slice'a, jest dużo łatwiej po prostu zostać w tej niskiej pozycji i od razu też z powrotem wrócić do środka. Dobiega. Tak jest, tak jest.
No dobrze, także tak to mogłoby wyglądać.
Brawo.
Zapraszamy na kolejny segment o Idze Świątek już w kolejnym odcinku. No dobrze, czas w takim razie na woleja, czyli zagranie, które gramy z powietrza. Nie potrzeba do niego kozła, odbicia się piłki od powierzchni kortu, tylko gramy od razu z powietrza. Czym się różni przede wszystkim, oprócz tego <laughs> oczywiście, że gramy z powietrza, a nie po koźle, tym, że tak jak Wam tłumaczyliśmy przed chwilą, że przede wszystkim bardzo ważne jest to, aby nadgarstek był luźny, czy to przy forehandzie, czy przy backhandzie, czy przy serwisie, przy różnych elementach, które Wam będziemy tłumaczyć, tu jest dokładnie odwrotnie. Przede wszystkim przy woleju musimy mieć sztywny nadgarstek, tak naprawdę blokujemy piłkę i blokujemy tę siłę, którą przeciwnik generuje z drugiej strony, więc wolej nie jest zagraniem, z którym my sami generujemy siłę, dlatego tutaj absolutnie nie robimy żadnego zamachu, staramy się grać przed sobą i przede wszystkim mieć ten nadgarstek sztywny, bez takich tutaj różnych wygibasów.
Generuje, tak.
Oczywiście czasem są piłki sytuacyjne, są stop woleje, natomiast nie będziemy sobie mówić dzisiaj o takich mocno wymagających technicznie zagraniach, ale właśnie tym klasycznym woleju.
Tak, i chyba zgodzisz się ze mną, że kiedy się uczą dzieciaki tak naprawdę tego woleja, czy też amatorzy już tacy, którzy po prostu dopiero niedawno zaczęli przygodę z tenisem, to chyba wolej jest jedną z trudniejszych rzeczy. Tak jak powiedziałam na początku, nie ma łatwej rzeczy w tenisie, nie ma łatwego zagrania, natomiast wolej jest naprawdę na początek po prostu bardzo trudny, ale przede wszystkim dlatego, że tak jak Michał powiedział, bo gramy to blokiem, co jest trudne na początku do skoordynowania.
Tak, przede wszystkim bardzo, bardzo ważne rzeczy. Jeśli chodzi o chwyt, bo tutaj sobie możemy też oczywiście opowiedzieć o chwycie, kontynentalny lub minimalnie przekręcony w backhandową stronę. Nic, absolutnie nic forehandową, nie robimy tutaj patelni, nie dobijamy w żaden sposób z nadgarstka, tylko chwyt kontynentalny lub minimalnie na backhandową stronę. Więc tutaj staramy się w ten sposób trzymać rakietę sztywno i bardzo kolejna ważna rzecz. Tak jak oczywiście mamy pozycje, o których sobie mówiliśmy, otwarte i zamknięte, tak przy woleju staramy się zawsze zamykać pozycję, aby mieć kontrolę nad zagraniem. Tutaj jest kluczowe to, aby nie grać w ten sposób, bo wtedy nie mamy żadnej stabilności, piłka od rywala jest dosyć szybka zazwyczaj, więc po prostu nie możemy w taki sposób się otwierać, aby po prostu być brzuchem do przeciwnika. Staramy się zamykać pozycję i przede wszystkim przy forehandzie bardzo ważna lewa ręka. Ona nie jest tak, że ona tutaj sobie robi co chce, nie bierze udziału, tylko stabilizuje nas. Staramy się pokazywać tą lewą ręką na piłkę i mieć ją dosyć blisko prawej ręki, która zagrywa. Przede wszystkim pozycja musi być pochylona, zobaczcie, szeroko i lewa ręka i do przodu.
Staramy się być zawsze pochyleni do przodu, aby nie odchylać się do przodu.
I zobaczcie najważniejszą rzecz. Po pierwsze, żadnego zamachu, tylko noga idzie do przodu, ale właśnie noga idzie do przodu po skosie, a nie do boku.
Nie w ten sposób, nie w ten sposób, tylko przód.
Kiedy ewentualnie jesteśmy w niedoczasie, to ona siłą rzeczy pójdzie do boku, natomiast o, pod kątem noga. Przód, ale pod kątem. To teraz backhand volley i taka ciekawostka. Ja też taką tutaj jestem, można powiedzieć, naczelną hejterką kobiet, ale nie, to tak jak Wam ostatnio mówiłam, ten żart taki, że o baba jedzie na drodze, to nie o to chodzi w ogóle, po prostu mamy inne predyspozycje, my kobiety niż mężczyźni i z tego też pewne rzeczy wynikają, że po prostu robimy coś inaczej, nie gorzej, nie lepiej, tylko po prostu inaczej. Natomiast jeśli chodzi o backhand volley, zazwyczaj gramy go jedną ręką, tak samo jak tu Michał Wam tłumaczył z chwytami, czyli ten chwyt kontynentalny, tak jakbyśmy trochę młotek trzymali, natomiast jedną ręką i też blokujemy, idziemy nie do boku, tylko idziemy do przodu nogą, a druga ręka idzie do tyłu, tak żebyśmy po prostu tę stabilność tutaj mieli, żeby ta pozycja była stabilna. Natomiast dlaczego ja o tym mówię i o co chodzi z kobietami? Mi również się zdarzyło i wiele moich koleżanek na różnym poziomie, kiedy jest przede wszystkim, to jest ciekawostka, bo kiedy mamy dużo czasu, albo kiedy jest naprawdę taka bomba w nas zagrana, to gramy dwoma rękami. I to wynika po prostu z tego, że chyba kobiety się mniej pewnie czują na woleju, a pewniej czują się właśnie trzymając rakietę w dwóch rękach. I tak jak mówię, mi się to zdarzało i można to bardzo często zauważyć.
Jednak polecałbym zawsze, jeśli tylko i wyłącznie uczycie swoje dzieci grać w tenisa, czy też sami siebie uczycie, po prostu chodzicie na lekcje, żeby od samego początku grać jedną ręką, ponieważ macie dużo więcej możliwości. Ten backhand volley dwoma rękoma jest rzadko skuteczny, po prostu jest dużo trudniejszy technicznie, to znaczy może nie technicznie, bo często właśnie w ten sposób sobie ułatwiają zawodniczki.
Znaczy, wiesz co, to ja od razu mówię, że to wynika po prostu z tego, bo mi też żaden trener, wiem, że żadnej mojej koleżance czy dziewczynom, które grają w tenisa, to nie jest tak, że trener mówi zagraj dwoma rękami, po prostu nam się to jakby samoistnie dzieje, bo tak pewniej się czujemy, natomiast to później z czasem wychodzi, kiedy już zawodnik, zawodniczka może po prostu sama zdecydować, natomiast ja również byłam uczona jedną ręką i także się tutaj podpisuję pod tym, żeby tak jest.
I dlatego to polecamy, żeby od samego początku, bo później naprawdę ciężko jest odłożyć tą jedną rękę i grać tylko i wyłącznie w ten sposób, który jest moim zdaniem jedynym prawidłowym. Z dwoma rękoma opanowane widzę jest ten wolej u Agaty. Nie wiem, czy nie kłamała nas trochę, że uczyła się jedną, bo ewidentnie lepiej to idzie. Bardzo ładny. Widzicie, nie można tutaj puszczać nadgarstka, jak tylko i wyłącznie Agata puszcza nadgarstek, od razu piłka odbija się samoistnie od rakiety i tak naprawdę leci od razu za linię końcową. To jest ważne przede wszystkim, o czym mówiliśmy, żeby nie robić dużego zamachu, żeby mimo wszystko zawsze kątem oka widzieć ramę rakiety, żeby ona nie odchodziła nam za nasze ucho, żeby mimo wszystko zawsze kątem oka to ma być tylko i wyłącznie krótki, pewny, sztywny ruch.
I zobaczcie na Michała, nisko w nogach jest, nisko, cały czas ugięte kolana i tylko ruch ręka prawa do przodu, lewa lekko w tył, żeby utrzymać stabilną pozycję. Natomiast zobaczcie, żadnych dodatkowych ruchów, żadnych zamachów, po prostu blokiem wszystko gra.
Tak jest. Agata ma rację czasami.
<laughs>
Bazowa przede wszystkim, ręce nie do końca wyprostowane, minimalnie zgięte, ale przed sobą.
No właśnie, ale jeszcze właśnie powiedz, Michał, o tym, bo to jest istotne, że przy woleju nie trzymamy tu oczywiście, kiedy gram ten dwuręczny swój backhand z woleja, to trzymam już tu dwie ręce, natomiast generalnie prawidłowa postawa przy siatce jest taka, kiedy prawą ręką trzymamy tutaj na dole rakiety, natomiast lewą ręką podtrzymujemy za serce rakiety.
Tak, dokładnie. Okej.
I teraz jedną ręką, widzicie, też potrafię.
No dobrze. Takie ćwiczenie, jeśli gracie we dwójkę, to myślę, że bardzo przyjemne, które nie tylko jest skuteczne, ale też daje właśnie taką fajną podzielność uwagi.
<laughs>
No i na pewno trener musi być też dobrze wyszkolony, aby tutaj odpowiednie tempo zagrań proponować swoim podopiecznym.
To teraz rubryka pod hasłem sprzęt. Dzisiaj o butach, nie tylko to, że mamy buty ON na sobie, które powiedziałam na początku tego odcinka, że po prostu będziemy testować i testowaliśmy i o tym za chwilę. Natomiast słów kilka o podeszwie, bo jakże ona ważna jest w kontekście tego, czy gramy na kortach ziemnych, czy też gramy na kortach twardych. I tu jest też właśnie różnica w podeszwie. Buty na kort ziemny mają tak zwaną jodełkę i tutaj one są, te jodełki są tak ułożone, że są bardzo głęboko tutaj z przodu na podbiciu, w tej przedniej części stopy, a tutaj, gdzie mam piętę, są dość płasko. No nie są tak głębokie jak tutaj na początek, to na pewno teraz widzicie tę różnicę. A o co w tym wszystkim chodzi? O co chodzi w jodełce? Na korcie ziemnym to bardzo często możecie zobaczyć u Igi Świątek, która się bardzo dużo ślizga po korcie. No i właśnie stąd ułożenie podeszwy, po to, aby można było po prostu się ślizgać, ale też żeby nie tracić równowagi. Te buty, muszę przyznać, że bardzo, bardzo dobrze trzymają stopę i tę równowagę po prostu jest bardzo łatwo utrzymać. Natomiast pokażę Wam, jak to wygląda przy okazji właśnie ślizgania się po korcie, bo o to też chodzi, abyśmy mogli się ślizgnąć, ale też zatrzymać. Czyli na przykład biegnę do forehandu i w ten sposób po prostu, gdybym miała płaską podeszwę, to bym dalej pojechała w tym bucie.
A jodełka po prostu pozwala na to, aby tę stopę zatrzymać i tę stabilizację po prostu ciała utrzymać. Na pewno też nieraz, oprócz tego, że widzieliście, jak Iga Świątek się ślizga, to też bardzo często, to chociażby Hubert Hurkacz robi już, od razu mówię, że kiedy zawodnicy robią to na korcie twardym, to jest to po prostu zwykłe przyzwyczajenie, albo takie może też nawet spuszczenie emocji. Natomiast właśnie bardzo często możecie zobaczyć, że wykonują tak, że wykonują ten ruch, a to po prostu dlatego, aby tę mączkę z jodełki po prostu wyrzucić, żeby dalej była ta jodełka po prostu przyczepna do nawierzchni.
Tutaj możecie zobaczyć, ja mam więcej mączki trochę w bucie. O. Przyczepna do nawierzchni, a nie śliska.
Dokładnie tak. Ja czuję, że ogólnie cały ten but, szczególnie tutaj w tej przedniej części, jest idealnie wyprofilowany i w ogóle w tych butach nie lecę ani na boki. Czuję, że po prostu niektóre buty są bardzo ostro tak tutaj zakończone i można łatwo kostkę skręcić. Tutaj absolutnie tego nie ma. Są bardzo stabilne i nie lecę ani do przodu, ani do boku właśnie, tylko ta pozycja jest bardzo, bardzo stabilna i muszę przyznać, że jestem pod dużym wrażeniem. A jakie jest twoje wrażenie, Michał?
Tak, bardzo stabilne przede wszystkim przy doślizgu. Gdy właśnie rozmawialiśmy o segmencie Igi Świątek, tam byłem w stanie przetestować te buty na doślizgu i bardzo dobrze się sprawowały, nie tylko, że nie ślizgałem się dodatkowo, to co mówiłaś o podeszwie, natomiast były bardzo stabilne, że ta kostka faktycznie nie ucieka.
Tak. No nie leci, nie? Że czujesz, bo niektóre buty, które są tak ostro zakończone, czuć jak się dobiega, to aż jest taki stres, że może noga polecieć.
Tak.
Tutaj w ogóle tego nie ma.
To by było na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, wynieśliście coś dla siebie z tego odcinka. Oczywiście przypominam Wam tutaj o linku pod naszym filmikiem, jeśli bardzo byście chcieli wesprzeć nasz kanał, nie namawiamy, ale oczywiście zachęcamy, możecie nam postawić kawkę, dokładnie, będzie nam bardzo miło.
Symboliczną kawę.
Oczywiście zachęcamy również do subskrypcji naszego kanału.
Tak jest, oraz do lajkowania i też pisania w komentarzach waszych sugestii, o czym jeszcze chcielibyście, abyśmy więcej na korcie powiedzieli. Do butów jeszcze chciałam się odnieść, bo tak jak przy okazji woleja powiedziałam Wam, że jestem naprawdę pozytywnie zaskoczona, jak stabilne jest to obuwie. Też obawialiśmy się trochę na początku, przyznam szczerze, czy ta mączka nie będzie zbytnio w tę część buta tutaj wchodziła, ale jak widać nie jest tak źle. No i naprawdę te buty możemy z czystym sumieniem polecić, przynajmniej ja tak robię, nie wiem jak ty, Michał, ja naprawdę z czystym sumieniem polecam.
Szczególnie, że gra w nich Iga Świątek, to myślę, że to jest idealne połączenie, jeśli mamy promować to już rzeczy, które oczywiście są również w użyciu naszej najlepszej tenisistki w historii, dlatego bardzo nam miło, że mogliśmy to zrobić i oczywiście zachęcamy.
A też przy tworzeniu tych butów sam Roger Federer pracował, bo wiadomo, współpracuje z marką On właśnie
Same legendy, Iga Świątek, Roger Federer, Agata Bachanek, Michał Dembek, już lepiej być nie może.
już lepszych przykładów. <laughs> Do zobaczenia.